Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj kolejna moja propozycja na Wielkanoc, tym razem wianek z chrobotka. Zobaczcie, tak wygląda, bo jeden już tu sobie wykonałam. Dookoła tego wianka, żeby dodać mu takiej trochę lekkości, gałązki brzozowe oklejone piórkami. Dzięki temu myślę, że ten wianek nie jest taki toporny, tylko właśnie taki ma trochę przestrzeni i lekkości. Pewnie jak mogliście zauważyć, ja na razie wszystkie swoje dekoracje wykonuję takie trwałe, które nawet jeśli zrobicie je teraz, to przetrwają Wam do świąt. No bo oczywiście do świąt jeszcze trochę czasu zostało, więc staram się właśnie również wykonywać takie dekoracje, które przetrwają mi do świąt, żeby ich po prostu nie wyrzucać. Bo wiadomo, że z bukszpanem czy z roślinami żywymi, no jeszcze nam ta dekoracja, nawet jeżeli ja ją zrobię, to jeszcze mi do świąt ona nie przetrwa. Także palmy wielkanocne będą chwilę później. No i mech chrobotek. Mech chrobotek oczywiście występuje w wielu kolorach. Ja tutaj mam dwa kolory, dwa odcienie zielonego. Ja swój mech zakupiłam na giełdzie florystycznej, ale oczywiście możecie sobie również przez internet, w sprzedaży internetowej również jest tego pełno i można sobie taki mech zakupić. Ja ten wianek wykonałam na oponce takiej styropianowej. Myślę, że ona lepiej się nadaje niż ten wianek ze słomy, bo ten wianek jest taki delikatny, czysty, więc myślę, że właśnie tutaj bardziej pasuje ta oponka styropianowa. I ja ten swój mech tutaj mam, tak jak wspomniałam, dwa odcienie. Po prostu naklejam sobie klejem na gorąco, ale tego kleju nie kleję na oponkę, no bo wiadomo, że ta oponka się stopi, więc naklejam sobie, więc nakładam ten klej na mech i on ma chwilę na przestygnięcie, zanim dołożę go do tego ringu styropianowego, to on ma chwilę po prostu na to, żeby ostygnąć.
Tak naprzemiennie staram się ten mech przyklejać. Na razie jakoś tak nie zwracam uwagi. Oczywiście chcę, żeby to było tak w miarę równomiernie, ale tak bez przesady. I blisko siebie, żeby nam ta oponka za bardzo nie wystawała, ta biel, żeby nam nie prześwitywała przez ten mech. Jeszcze tu jakaś gałązka. O. Trochę można przycisnąć, uważać, żeby się nie oparzyć. I znowu trochę ciemnego.
Mam już prawie ten swój ring styropianowy oklejony. Jeszcze pozostało mi właśnie takie powykańczanie, pooklejanie brzegów. Ja tutaj już jadę na oparach tego mojego mchu, ale mam nadzieję, że jeszcze mi wystarczy, żeby ten wianek skończyć. Mój pistolet ma tak niską temperaturę topnienia tego kleju, że ja mogę sobie go bezpośrednio na ten ring styropianowy po prostu nakładać i ten styropian mi się nie topi. Ma to również swoje złe strony, bo bardzo powoli mi się topi ten klej i takie, no i jeżeli potrzebuję go więcej, to po prostu słabo leci, ale jakoś dajemy radę. O, tam, gdzie nam coś nie pasuje, jakaś dziura, no to oczywiście wklejamy trochę mchu, wypełniamy ten wianek. Jeszcze trochę nad nim popracuję i zaraz będę wykańczać go tymi moimi dodatkami, znaczy konkretnie jajeczkami. Ten wianek, widzę, chyba będzie miał przewagę ciemnej zieleni, bo ten jasny mech już mi się skończył.
Dobra. Dlaczego kleję ten wianek? Dlatego kleję ten wianek, a nie wiję go drucikiem. Dlatego, że chcę, żeby ten mech był taki trochę sterczący, stojący, a ten drucik jednak wiadomo sprawi, że ten wianek będzie taki płaski, dlatego kleję go. Choć myślę, że jest więcej pracy z tym klejeniem niż właśnie z wiciem drucikiem. No ale nieraz właśnie efekt jest ważny, więc w tym wypadku chcę, żeby ten mech był taki trochę stojący. Mam oklejony mój ring styropianowy. Mchu starczyło mi tak na styk, ale na szczęście starczyło. Oczywiście, jeżeli tam są gdzieś drobne prześwity, no to nie ma się czym przejmować, no bo ja jeszcze sobie w ten mech będę wklejać jajka wielkanocne, więc to się wszystko wypełni. No i przygotowałam tutaj sobie gałązki brzozowe. No i z tych gałązek brzozowych próbujemy zrobić jakiś delikatny wianek. Te moje gałązki są trochę za krótkie, bo jeżeli macie długie gałązki, to fajnie sobie z jednej gałązki okrążycie ten ring. Ja tu widzę, że z jednej gałązki nie dam rady, więc będę musiała te swoje gałązki połączyć. A może tu się da? Zobaczymy. Dobra, tu sobie szczepię. Jakoś mi się udało znaleźć taką długą gałązkę, żeby cały ten wianek okrążyła. Połączyłam drucikiem. No i teraz dodajemy już następne gałązki, takie bardzo delikatne, bo ten wianek właśnie okalający, ten wianek mchowy ma być taki bardzo delikatny.
Ja sobie tutaj te kolejne gałązki również połączę drucikiem. Delikatnie mam brązowy drucik, także nie będzie nawet tego widać, a nawet w miejsce tego łączenia tym drucikiem przykleję sobie piórko, więc tego łączenia nawet nie będzie widać. Trzeba tylko zabezpieczyć drucik, żebyśmy się nie pokuli. I jeszcze raz tutaj szczepię drucikiem, bo one mi się rozchodzą, nie układają mi się tak, jak ja chcę. Jeszcze tu w to miejsce chciałabym jakąś taką lekką gałązkę dołożyć, bo tu jest same takie grube gałęzie, więc chciałabym tu, żeby było coś właśnie lekkiego.
O, myślę, że teraz już będzie dobrze. Tam, gdzie będzie mi brakować, to jeszcze trochę dodam, ale tutaj właśnie nie musi ten wianek być taki bardzo gęsty. Wystarczy parę gałązek, żeby sobie na te gałązki podoczepiać piórka. Dobra. I ja sobie ten mój wianek brzozowy do tego wianka styropianowego przyczepię takimi drucianymi haftkami. To są haftki już oryginalne, zakupione. Jeżeli nie macie takich haftek, to wystarczy zgiąć jakiś grubszy drucik i tą gałązkę przyczepić tym drucikiem. O. I ja tutaj sobie przyczepiam, o, wbiłam. Można sobie delikatnie to jeszcze podkleić dla pewności, żeby nie wyleciał ten wianek brzozowy. I w tym momencie również jeszcze możecie sobie te gałązki pouzupełniać tam, gdzie jest za mało, gdzie wydaje Wam się, że... No i zobaczcie, mi pozostało tylko udekorować mój wianek. Tym razem użyję jajek przepiórczych i mam tu jeszcze parę piórek przepiórczych, gdyż tak jak wspomniałam Wam, odchodzę od tych piór ptaków egzotycznych, aczkolwiek nie wiem, czy teraz właśnie się zastanawiam, czy przepiórka jest ptakiem egzotycznym czy hodowlanym. Muszę poczytać. Zobaczymy. W każdym bądź razie mam tu parę piórek przepiórczych i wydmuszek jajeczek przepiórczych. No i ten wianek udekoruję właśnie tym. Dobra.
No i wianek gotowy. Zobaczcie. Tak wygląda. Au, au, au. Tak wygląda. Tak wygląda ten z białymi jajeczkami i białymi piórkami.
No i taki wianek oczywiście też wieszamy na takiej haftce lub tak jak wspomniałam, jeżeli nie macie oryginalnej haftki, no to kawałek, zegnijcie kawałek drutu takiego grubszego, który się wbije w tą oponkę styropianową. Można sobie ten drucik podkleić, żeby on nie wypadł. No i wbijam taką haftkę w ten ring styropianowy i do tej haftki wiążę jakąś wstążeczkę czy sznureczek po prostu, bo nie chciałabym przeciągać przez ten wianek tutaj jakiegoś sznureczka, bo on nam to wszystko tutaj spłaszczy, te gałązki brzozowe. No i oczywiście, tak jak ostatnio mam jakiś sentyment do kompletów, tak wykonałam również taki mały stroiczek na świeczkę. Może być taki stroik też, zobaczcie, na takiej małej oponce styropianowej. Tak wygląda. Oczywiście możecie w ten stroik momencik, jeżeli macie jakieś jajo takie porcelanowe czy inne, oczywiście można sobie w takie gniazdko wstawić takie jajko albo świeczkę. I mamy kolejny komplet na Wielkanoc. Jeżeli podoba Wam się ta moja propozycja, jeżeli podoba Wam się ten filmik, ten wianek z tego mchu, a jeszcze dodam ten mech chrobotek, on trochę będzie wysychał, więc można go sobie od czasu do czasu spryskać po prostu wodą. Więc jeżeli Wam się ten filmik podobał, no to oczywiście dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.